Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców kwietnia i maja tak naprawdę, bo te produkty używałam właśnie w tym czasie. Jest tutaj kilka nowości dla mnie i też dwa produkty, które już stosowałam wcześniej, ale są wciąż moimi ulubionymi, a raczej jedno z nich, a drugie zostało teraz ulubieńcem, bo akurat w tym miesiącu mi się bardzo, bardzo przydało, bo zwykle po niego nie sięgałam, ale to wszystko po kolei. Może zacznę najpierw właśnie z jednym produktem, który już dobrze znałam w zeszłym roku. A mianowicie jest to żel do mycia ciała Alverde o przepięknym zapachu mięty i bergamotki. I to była wersja limitowana właśnie w zeszłym roku, która wyszła na lato i obawiałam się, pamiętam wtedy robiłam zapasy, bo obawiałam się, że już więcej nie powróci, a jednak tym razem na wiosnę w tym roku również powrócił ten żel, z czego się bardzo, bardzo cieszę, bo to jest dla mnie idealny zapach mięty. No, przepyszny, taki słodki mięty, taki słodki zapach, ale to nie jest też przesłodzony. Jest no, idealne orzeźwienie właśnie otrzymuję używając ten żel do mycia ciała i właśnie zawsze go wtedy stosuję, kiedy chcę poczuć taką większą energię, właśnie takie większe orzeźwienie. I drugim ulubionym żelem do mycia ciała został żel również Alverde z tegorocznej nowej limitowanki o zapachu czarnej porzeczki. I jest to naprawdę przepyszny zapach, właśnie bardziej taki słodki, już mniej orzeźwiający, więc na przykład ten bardziej właśnie stosowałam pod wieczór. No, przepyszny zapach, naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba i kupię na pewno ponowne opakowanie, bo te tutaj już jest puste, jak można <laughs> zauważyć. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o drogerię dm. Nie, jeszcze jedna rzecz właśnie z drogerii dm, która została moim ulubieńcem, a jest to zamiennik słynnego Beauty Blendera. Jest to dla mnie tak naprawdę najlepszy zamiennik, jaki miałam okazję testować. Testowałam ich już kilka. Ten jest najbardziej miękki i uzyskuje bardzo podobny efekt, tak jak właśnie w przypadku Beauty Blendera. Nie jest to oczywiście oryginał, ma tam jakieś tam swoje mankamenty, na przykład z domyciem, ale jeśli chodzi o miękkość, to naprawdę i jak wygląda później podkład na twarzy, jak długo się utrzymuje, to jest to bardzo, bardzo porównywalne właśnie do Beauty Blendera. Kiedyś będę chciała sięgnąć ponownie po oryginał, ale na razie jestem zadowolona właśnie z tego zamiennika, więc jeżeli macie dostęp, on kosztuje 2,95 €, więc naprawdę warto, warto spróbować. Kolejny ulubiony produkt to jest olejek perfumowany do ciała firmy Synesis 5, nie wiem, czy ta piątka <laughs> należy też tutaj do tej nazwy, i to jest spokój kokosowy. Ten olejek dostałam w prezencie i co prawda jak gdy przeczytałam skład, mnie nie zachwycił, bo chyba tam jest tam parafina, ale muszę przyznać, że ten olejek jest płynny jak woda, bardzo fajnie się rozprowadza. Ja go używam przeważnie na mokrą skórę i ten zapach kokosowy nie jest taki ciężki, przesłodzony i pozostaje z nami naprawdę na bardzo długo. Mi zupełnie nie przeszkadza, bo ja lubię zapachy kokosowe, ale często są one po prostu zbyt ciężkie, tak samo jak w przypadku wanilii. A tutaj ten zapach jest bardzo delikatny Taki lekki kokos i właśnie olejek się świetnie rozprowadza, pomimo parafiny nie zapycha, właśnie w okolicach na przykład dekoltu zupełnie nie zapycha i właśnie zapach się długo utrzymuje. Bardzo, bardzo fajny olejek, bardzo się cieszę, że go dostałam. Zauważyłam, że brakuje mi powietrza. Tak to jest, jak trzeba <laughs> oddychać za dwie osoby chyba w trakcie mówienia, brakuje mi trochę. Kolejnym ulubieńcem został krem do stóp firmy Sylveco. Jest to regenerujący krem do stóp i on zawiera tutaj rozmaryn lekarski, brzozę białą oraz aloes. Ma naprawdę cudowny skład, bardzo fajnie nawilża, zmiękcza stopy. I wraz z tym kremem były dołączone do niego takie śmiesznie, śmiesznie wyglądające skarpetki. One są już po praniu, więc takie trochę się zniekształciły, ale mają taki kształt. I ja na początku myślałam, że wiecie, jak to się zmieści na moją stopę, jak to będzie w ogóle wyglądało, jak się będzie to nosiło, czy będzie to przyjemne. Ja mam rozmiar buta 37-38, powiedzmy, że bardziej 38. I te stópki tutaj, bawełniane skarpetki, rewelacyjnie właśnie pasują na moją nogę i tak fajnie właśnie przez to, że są takie wysokie tutaj zabudowane, właśnie fajnie tak dochodzą nam do samej kostki. Bardzo fajnie się używa ten krem. Ja ten krem stosuję też rano, to już wtedy bez takich skarpetek. A właśnie gdy chcę go podtrzymać trochę dłużej, to właśnie je też zakładam. Kiedy mi się nie śpieszy, to chociaż na 10 minut założę sobie te skarpetki. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemny krem i też nie pachnie jakoś tak, że musimy sobie po nim od razu myć dłonie. Możemy spokojnie zostawić go na dłoniach też jako krem do rąk. Ma taki orzeźwiający taki zapach. W sumie nie wiem, czy to jest mięta nawet, bo to właśnie chyba mięty tutaj nawet nie ma. Jest właśnie tylko rozmaryn. I to właśnie pachnie coś tak delikatnie, ziołowo, ale nie jest to takie właśnie bardzo mocne. I tak jak mówię, bardzo pięknie nawilża stopy. Bardzo mi się spodobał. I przedostatnia rzecz to jest mleczko do ciała firmy Tołpy, które właśnie wypróbowałam. To jest odnawiające mleczko, regenerujące, które poprawia koloryt, odnawia naskórek o 20%, wygładza, nawilża i uelastycznia. Pierwszy raz spotkałam się z takim kremem właśnie, który właśnie złuszcza warstwę rogową, czyli tak jakby bez peelingu, ale złuszcza ją troszeczkę i właśnie silnie nawilża. I właśnie dokładnie przez to nawilżenie bardzo polubiłam ten krem. Ostatnio miałam takie partie na ciele bardzo przesuszone i to dziwnie wyglądało, bo to takie było w takim kształcie po prostu okrągłym, gdzieś w okolicach bioder i właśnie tej górnej części ud. I wydaje mi się, że to było, gdy stosowałam taki żel do mycia ciała jeszcze z SLS-em i właśnie potem mi wyszły takie suche placki. Ja to zawsze się śmiałam i mówiłam słonia skóra. I to mleczko właśnie mi pomogło. Co prawda te placki jeszcze całkiem nie zniknęły, ale ogólnie właśnie skóra właśnie tam gdzie była, ale ogólnie skóra tam, gdzie była bardziej przesuszona, właśnie została tak, i znowu właśnie, <laughs> została bardziej nawilżona. I to było naprawdę bardzo wyczuwalne. Zużyłam już połowę.
Mleczko ma taki średni skład i w sumie właśnie nie wiedziałam, że nie oczekiwałam, że faktycznie zadziała i będzie jakoś nawilżał tak ekstra, ale tutaj naprawdę zostałam mile zaskoczona, bo nawilżenie jest po prostu rewelacyjne. Jeżeli macie okazję, dostęp do kosmetyków Tołpy, nie wiem właśnie, czy dokładnie ten krem jest dostępny w Rossmannie, to mogę Wam go polecić, bo nawilżenie naprawdę no, jest świetne. I ostatnią rzeczą to są plastry z woskiem Sensual firmy Joanna i to są plastry do ciała, ale ja je pocięłam i ja je stosowałam do twarzy, ponieważ w ostatnim miesiącu cały czas się przemieszczałam, to byłam tu u siebie, to byłam na Dolnym Śląsku, to byłam w Krakowie, znowu na Dolnym Śląsku, znowu u siebie i tak w sumie w kółko i nie mogłam stosować tego mojego innego wosku, który właśnie podgrzewam sobie i wtedy używam właśnie taki ciepły wosk. Więc kupiłam sobie tak właśnie, żeby mieć w międzyczasie, żebym mogła sobie zrobić wosk na twarzy. Kupiłam sobie właśnie te plastry i je pocięłam, bo uważam, że te plastry, które są przeznaczone tylko wyłącznie już bezpośrednio do twarzy, po prostu się nie opłaca ich kupować, bo tutaj otrzymujemy więcej wosku i te plastry naprawdę świetnie się sprawdziły u mnie. Nie podrażniły mnie, już za pierwszym razem usunęły mi włoski, wystarczyło plastry ogrzać między dłońmi, troszeczkę potrzeć tutaj tak palcami, od razu nałożyć na twarz i zerwać i wszystko było naprawdę w świetnym stanie. I tutaj jest też bardzo fajny olejek dołączony, taka oliwka w tubce, bardzo się z tego cieszyłam, bo zwykle przychodzi w takich chusteczkach nawilżających, takich właśnie tam zwykle jest troszeczkę oliwki na tych chusteczkach, ale po pierwsze jest ich zwykle za mało i bardzo nie lubiłam tak trzeć właśnie taką chusteczką po twarzy czy gdziekolwiek, kiedyś stosowałam takie coś. A ta oliwka jest bardzo fajna, bo odrobinę sobie wyciskamy i usuwamy nią właśnie resztki wosku, jeśli nam jakieś zostały i od razu też troszeczkę nam łagodzi. Więc te plastry z wosku naprawdę bardzo mi się spodobały i będę na razie używała, bo są po prostu praktyczne, nie muszę niczego podgrzewać i bardzo szybko mogę na sobie wykonać wosk. I to by było wszystko, tak? To są wszyscy ulubieńcy tych ostatnich właśnie 2 miesięcy. Znowu <laughs> brakuje mi powietrza. Mam nadzieję, że wybaczycie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Powiedzcie mi o swoich jakichś tam nowych ulubieńcach. Bardzo jestem zawsze ciekawa. Można się dowiedzieć o jakichś tam nowościach, które Was zachwyciły. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam cieplutko i buźka i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!